Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Kiedy myślę o motywach domu w powieściach, opowiadaniach, to najpierw przychodzi mi do głowy Updike. On w prawie wszystkich swoich powieściach i opowiadaniach pisał o rodzinie, domu, parach, no i w sposób okrutny, jak Bernhard, zło, wynaturzenie, hipokryzja i wzajemne piekło, które ludzie sobie robią. I on głównie pisał o rodzinach protestanckich, amerykańskich rodzinach protestanckich na przedmieściach w latach 50. i 60. I to jest mistrz, jeśli chodzi o ten temat. Krystian Lupa miał taką interpretację procesu Franza Kafki, że proces bohatera, głównego bohatera jest karą za zerwanie z rodziną. Ale Lupa w ogóle ma mocno chłodny stosunek do rodziny i uważa, że to jest najbardziej egoistyczna, samolubna komórka społeczna. Jeszcze Doris Lessing to jest bardzo ważna autorka, jeżeli chodzi o temat domu, noblistka. Ona napisała taką powieść Lato przed zmierzchem, opowieść o emancypacji, o odejściu z domu. No i to pokazuje, że dom też może być mrocznym symbolem, nie tylko jakimś źródłem tożsamości, ale też opresją. Dom może być mrocznym symbolem i to z kolei wykorzystywały powieści gotyckie. Tam dom był źródłem tajemnic i zła, które rozprzestrzeniało się i zżerało mieszkańców.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Łańcuszek. Obstawiam, że nikomu nie powie. Wysoki z jasną czupryną posłał koledze braterskie spojrzenie. Włożył w nie tyle serdeczności i spokoju, ile umiał, a jednak sztuczka się nie powiodła. Kolega zaciskał palce na zapalniczce. Wyglądał żałośnie. Ciemnowłosy, krzepki chłopak z wypiekami na twarzy. Siedział na klatce schodowej i wrzucał do puszki po Red Bullu w połowie wypalone palmale. Gówno nie powie. Nie znasz ich? Chodzą trójkami do kibla, bo muszą na miejscu obgadać każde jebane słowo, które padło przy barze. Chłopak zamilkł na chwilę i znieruchomiał, jakby badał własne buty. A potem wybiegł na zewnątrz i wyżygał się w liche rabatki przed blokiem. Chudy z czupryną nie odpuszczał. Zwykle brakowało mu odwagi, żeby zrobić cokolwiek, co można potem omawiać w damskim kiblu. Wyluzuj, stary, sam bym jej ściągnął majtki. Wyglądała, jakby chciała wyssać z ciebie całe białko. Krępy rozjaśnił się na chwilę. Może z tym materiałem było coś nie tak? Mogłem wziąć połowę. Nie wiem, wyglądałeś normalnie.
Parę minut po drugiej. O tej porze w mieście robiło się naprawdę zimno, a oni mieli na sobie tylko koszulki. Pasiasty deszczyk zrzucił trochę wody na śródmieście. Brama cuchnęła jak psi podszerstek, ale było sucho, a zamknięta przestrzeń wydawała się bezpieczna. Krępy włożył do buzi gumę i zaczął nerwowo odświeżać posty na wallu. Zdjęcia. Na kilku z nich dziewczyna ze śmiesznie napuszonymi włosami kręciła się w kółko. Zwykła zdzira, rzucił przymilnie ten z grzywką. Zamknij gębę. Jakiś facet z kotem na smyczy wychylił głowę z półpiętra, ale zaraz zaczął pośpieszny marsz w górę. Możesz mówić ciszej? Sama chciała, wszyscy to potwierdzą. Napalona szprota i tyle. Nic dziwnego, że ci odbiło. Napór rzeczywistości był nie do zniesienia. Ściany stały za blisko siebie, chłód wpełzający przez szparę pod drzwiami zaciskał Krępemu szorstką linę na gardle. Miał ochotę się rozpłakać, jak dziecko w ramionach matki. Coś w jego życiu poszło nie tak, kurewsko nie tak. Dżin, którego wypuścił z butelki, właśnie przedstawiał go swoim kumplom. Chudy wydawał się szczerze zmartwiony. Teraz, kiedy mógł się do czegoś przydać, był bezradny i pozbawiony energii. Uchylił drzwi bramy. Wilgotny wiatr dotknął jego twarzy. W bloku naprzeciwko po ścianach pełzało światło ekranu. Chłopak spojrzał pogodnie na przyjaciela. Kup jej łańcuszek. One to uwielbiają. Kup jej srebrny łańcuszek z papuszką.